Kolejne wakacje Izabeli Janachowskiej, zabawa z synem, czulosci z i sesja na plazy w panterkowym stroju, zdjęcia. Wszystko wskazuje na to, że Izabela Janachowska na tyle nie lubi się z przedwiosenna pogoda, że postanowiła wybyć z kraju. Kilka dni temu celebrytka pochwalila się fanom zdjęciami z rajskich wakacji, na którym wybrała się wraz z mężem Krzysztofem Jablonskim i synem. Specjalistka od ślubów postanowiła nie ujawniać, gdzie spędza wakacje. Wiele wskazuje jednak na to, że Iza wraz z familią urlopuje własnie w słonecznym Wietnamie, a Lazurowe Wybrzeże, z nad którego pochwalila się fanom z dwiema sesyjkami, to cieple wody Zatoki Tajlandzkiej. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W niedzielę na Instagramie weselnej mentorki pojawiły się najnowsze zdjęcia z wakacji, na których Iza pokazała się w panterkowym kostiumie. Celebrytka pochwalila się tam fotkami, na których nie tylko kleczy w drapieżnym stroju kąpielowym na plaży, ale też bawi się z synem czy obdarza przytulasem swojego męża. Miłość jest pożywieniem życia. Podróżowanie to pustynia, medrkowała Janachowska pod zdjęciami, okraszając zlote myśli kilkoma emoji z lizakami, lodami czy czekolada. Fani Izy za to oniemieli z wrażenia, co też udowodnili w komentarzach, życząc rodzince wesołych wakacji. Iza przywiózł ciepło do Warszawy, cudownych wakacji, tworzycie piękna rodzinkę na przekór innym. Bądźcie zawsze szczęśliwi, wszyscy śliczni, ale syn po prostu jak mały model. Będzie lamal serca dziewczyn, pięknie. Wspaniała rodzina, widać szczęście, slodzili internauci.